Uroda kobiety jest darem natury, ale wiadomo, że można ją pomnożyć, wspomóc i podkreślić dobrym makijażem, piękną fryzurą czy modną suknią. Tak samo jest z urodą miasta. Decyduje o niej zarówno natura, jak i człowiek. Pół na pół. Starachowice mają piękne położenie u zbiegu trzech rzek i potoków: Kamiennej, Młynówki i Lubianki. Płynąca woda wydrążyła w ciągu tysiącleci ich koryta, dokonując głębokiego urzeźbienia terenu. Dzisiejsze miasto leży głównie na palczasto ukształtowanych wzniesieniach opadających stokami ku nadrzecznym nizinom. Obszar Starachowic jest znacznie zróżnicowany pod względem topograficznym. Na stosunkowo niewielkiej przestrzeni 31 km² różnica poziomów wynosi około 70 metrów. A jeśli brać pod uwagę także wyniosłą hałdę pokopalnianą w rejonie Bugaju, a więc wzgórze uformowane ręką ludzką, to różnica ta sięga nawet 100 metrów. Wysoka skarpa, na której przy Armii Krajowej zbudowano osiedla spółdzielcze, charakteryzuje się uskokami warstw geologicznych. Duży, kilkudziesięciostopniowy spadek terenu to poważne utrudnienie w wytaczaniu tras komunikacyjnych i lokalizowaniu wysokiego budownictwa, ale także szansa niepowtarzalnie pięknego ukształtowania krajobrazu miejskiego. Pod względem geologicznym obszar miasta stanowi dwie wyraźnie różniące się między sobą części: północną i południową. Na północ od Kamiennej rozciąga się wyżynne wzniesienie poprzecinane głębokimi jarami. Są nimi zwłaszcza Dolina Młynówki, Parów w Parku Miejskim, którym ongiś płynęła struga wody źródlanej, i wąwóz na pograniczu z posiadłościami gminy Wąchock z potokiem o nazwie Świnia Woda. Masyw północny uformowany został przez naturę z piaskowca pochodzenia jurajskiego, a jego warstwę powierzchniową stanowią nieprzepuszczalne iły. Powodowało to niewielką przydatność tego terenu do celów rolniczych. To też podmokły las sięgał dzisiejszej ulicy Staszica, zaś ulicą Partyzantów przed melioryzacją i skanalizowaniem po większym deszczu można było przejść tylko poboczem, trzymając się płotów, gdyż woda stała po środku.
Jakby dla rekompensaty owa niegościnna ziemia kryła bogactwa naturalne, duże pokłady rud żelaza, których obecność zdecydowała kiedyś o powstaniu w Starachowicach przemysłu górniczo-hutniczego. O pradziejach tej okolicy opowiadają odkryte częściowo w rejonie Majówki skały, stanowiące cenny i bardzo ciekawy zabytek przyrody. Druga jednostka geograficzna to południowa część miasta, gdzie występują lżejsze i bardziej urodzajne gleby, a nawet pasma podświętokrzyskich lessów. Tu także zbocza koryta Kamiennej poprzecinane są jarami, jednak płytszymi i łagodniej zarysowanymi. Panują tutaj również nieco inne warunki klimatyczne. Ziemia jest bardziej przepuszczalna, cieplejsza, a powietrze zawiera mniej wilgoci. To też i śnieg na przedwiośniu topnieje wcześniej, zaś okres wegetacyjny roślin trwa dłużej. Wszystko to razem wzięte stwarza bardziej korzystne warunki dla zdrowia mieszkańców. Także wszyscy Państwo, którzy mieszkacie na południu, pewnie jesteście o wiele zdrowsi <laughs> niż pozostali mieszkańcy miasta. Projektanci wskazują między innymi, że właściwe miejsca dla przemysłu i ciepłownictwa to północna część miasta, zaś dla hodowli ekologicznej żywności, warzyw, a także dla rekreacji i wypoczynku bardziej odpowiednia jest część południowa. Starachowice jako ośrodek górnictwa i hutnictwa żelaza liczą, jak wiemy, kilkaset lat. Ale planowa zabudowa typu miejskiego pojawiła się tu dopiero w latach 20. ubiegłego stulecia. Na wzniesieniach otaczających pobenedyktyński wierzbnik od północy i zachodu zbudowano osiedla mieszkaniowe wyposażone we współczesną infrastrukturę. Starachowickie zakłady górnicze przed wojną, a fabryka samochodów ciężarowych po jej zakończeniu wzniosły w okresie pomyślnej dla siebie koniunktury wiele obiektów mieszkaniowych, socjalnych, kulturalnych i sportowych. Tu wyłania się pytanie, w jakim stopniu człowiek pomnożył, wspomógł i podkreślił swym działaniem walory krajobrazowe tej okolicy.